Serdecznie witamy wszystkich hodowców i tak jak widzimy tutaj w obiektywie, jesteśmy ponownie u księdza Jerzego Kostorza, ale obok księdza Jerzego Kostorza jest również ksiądz Józef Krawiec. Dzisiaj chcemy kolegom przybliżyć tutaj aukcję charytatywną na rzecz Stowarzyszenia Barka Domów dla Bezdomnych. Więcej o stowarzyszeniu tym i o gołębiach, które będziemy mieli na aukcji wystawione, które będą szły na ten cel, powie może właśnie ksiądz Jerzy. Proszę bardzo.
Chyba już po raz piąty Rainer Puttmann, znany w Polsce hodowca, ofiaruje na rzecz domów dla bezdomnych Barka kilkadziesiąt swoich gołębi i w tym roku nie będzie tej aukcji, tak jak to zawsze miało miejsce na Górze Świętej Anny. Natomiast wcześniej zostaną wystawione te gołębie w ramach aukcji do, do sprzedaży, a całkowity dochód ze sprzedaży tych gołębi będzie przekazany na wspomniane domy dla, dla bezdomnych. Wśród gołębi tych kilkudziesięciu znalazły się gołębie Floferworta z linii Finieke, znalazły się gołębie przede wszystkim z najlepszych gołębi Gintera Prange, także z gołębi Kopmana, z tych podstawowych linii gołębi, które posiada Rainer Puttmann w swojej hodowli. Jest ich około sześćdziesięciu, także zachęcamy hodowców do wsparcia przede wszystkim domów dla bezdomnych Barka, a na co te pieniądze zostaną przekazane, czy już w ubiegłych latach pieniądze zostały przekazane ze sprzedaży, powie więcej założyciel tych domów na Opolszczyźnie, ksiądz Józef Krawiec, który jest tu ze mną.
Ja też wszystkich pozdrawiam i tą drogą dziękuję wszystkim tym, którzy już do tej, do tej pory kupili gołębie i w ten sposób wspomogli nasz cel, nasz, na, nasze domy. No, w sumie tych domów mamy cztery, w nich jest pięć wspólnot, około osiemdziesięciu ludzi w nich mieszka, w zimie około stu. No i do tej pory no, z tych środków, które nam się udało właśnie uzyskać, tu bardzo, bardzo dziękuję księdzu Jurkowi, dziękuję panu Rainerowi i wszystkim tym, którzy w tym przedsięwzięciu uczestniczą. Udało, udało nam się już kupić piec na słomę. No, dzięki temu około tysiąc metrów kwadratowych mamy ogrzewane w czasie zimy i, i pięćdziesięciu ludzi w zimie się może kąpać. Mamy oczyszczalnię biologiczną z tego tytułu, że nasze domy są tak jakby po, poza skupiskami no, miejskimi czy wiejskimi, stąd no, nie było innej opcji. Mamy oczyszczalnię, teraz też udało nam się kupić trochę ziemi przy, przy domu, jak wspomniałem, no, filozofią naszej, naszego domu jest to, żeby obok domu było jakieś gospodarstwo, żeby ludzie jak się rano budzą, żeby mieli zajęcie. No i ufam, że, że to zaufanie, które no, zostało nam jakoś podarowane, że my go nie zawiedziemy i że, i że kolejny ten dar, który Państwo zechcecie w jakiś sposób złożyć, yy, myślę, że będą zadowoleni i, i z kupna gołębia, jednocześnie z tego, że, że te środki no, wspomagają taki szlachetny, mam nadzieję, cel. Yy, Także z góry dziękuję.
Także widzimy te pieniądze, które przeznaczymy na aukcję, na zalicytowanie tych gołębi, nie pójdą na cele nieznane, a tutaj ksiądz Józef nam przybliżył właśnie, na co są zużytkowane. Czy ksiądz Jerzy ma jeszcze coś do dodania może?
I myślę, że to wystarczy, że to jest taki całkowity obraz tego charytatywnego przedsięwzięcia i, i myślę, że, że ci, którzy zechcą wesprzeć ten, ten szlachetny cel, też jakoś przyczynią się do, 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 do tego, że te domy będą dalej funkcjonować i, i będą mogły, mogły pomagać tym, którzy, którzy tej pomocy potrzebują.
Także dziękujemy, a tylko przypomnijmy, że tak jak wspomniał ksiądz Jerzy, to już piąty raz bodajże jest organizowana sprzedaż gołębi na rzecz właśnie Stowarzyszenia Barka i domów dla bezdomnych. Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.